Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na ekspresowy odcinek i będzie to TBR na wiosnę, czyli moje plany czytelnicze na kolejne 2 miesiące, czyli na kwiecień oraz na maj. TBR-y to jest ciężka sprawa, jak pewnie wiecie, jak już mówiłam wielokrotnie, ja się bardziej ich nie trzymam niż się ich trzymam, ale i tak lubię je robić, więc nagrywam kolejny odcinek. Mam tutaj kilkanaście pozycji i mam nadzieję, że przynajmniej połowę z nich uda mi się w przeciągu tych najbliższych 2 miesięcy przeczytać, ale niczego nie obiecuję. Mimo to mam ochotę nagrać ten odcinek i teraz Wam pokażę, jakie są moje inspiracje czytelnicze na te kolejne 2 miesiące. I zaczyna się od książki Daphne du Maurier, najnowszej premiery wydawnictwa Albatros z serii butikowej, Oberża na pustkowiu. No i tę książkę na pewno będę czytać jeszcze w kwietniu, bo jest to moja współpraca z wydawnictwem i bardzo się cieszę na lekturę tej książki, bo do tej pory przeczytałam dwie książki Daphne du Maurier, Rebekę i moją kuzynkę Rachelę. Obie te książki bardzo mi się podobały. Fabułę Oberży na pustkowiu już trochę znam, bo widziałam ekranizację serialową Karczma Jamajka z roku 2014, która mi się podobała. No i fabuła jest w ogóle interesująca, ponieważ opowiada o 24-letniej Mary, która jest w takim trudnym momencie swojego życia, ponieważ musi pochować swoją mamę i sprzedać rodzinną farmę. Ona pakuje cały swój dobytek do plecaka i wyrusza do swojej ciotki, do Kornwalii. Ciotka tam prowadzi karczmę razem ze swoim mężem. Ta karczma jednak nie cieszy się dobrą reputacją, tam tak naprawdę nikt po zmroku nie chce przebywać. Okazuje się, że właściciel jest osobą bardzo trudną, przemocową, jest też osobą uzależnioną od alkoholu i mamy tam w jakimś stopniu pokazane studium zła, więc brzmi to bardzo tajemniczo, bardzo ciekawie i już się nie mogę doczekać lektury. Jeżeli chodzi o tą serię butikową, będę czytać też Czarne Skrzydła Czasu. To jest książka Daphne Diane Setterfield. Byłoby to moje trzecie spotkanie również z tą autorką. Czytałam wcześniej 13. opowieść oraz Była sobie rzeka i obie te książki bardzo mi się podobały. Już się nie mogłam doczekać lektury Czarnych Skrzydeł Czasu i będę tę książkę zaczynać dzisiaj, czyli 1 kwietnia, jak to nagrywam, bo umówiłam się z Anią, z moją koleżanką z kanału Book Stories na wspólne czytanie. No i już chciałam czytać bardzo w marcu, ale się powstrzymałam i zaczynam dzisiaj i bardzo się z tego powodu cieszę, bo mam takie przeczucie, że ta książka może mi się bardzo spodobać. Tutaj mamy motyw kruka i ta książka kupiła mnie sloganem promocyjnym, który teraz Wam przeczytam. Czy jeden nieprzemyślany akt okrucieństwa może położyć się cieniem na całym życiu człowieka? Brzmi to niezwykle dobrze, mrocznie, niepokojąco i na pewno dam Wam znać, co sądzę o tej książce niebawem. Będę czytać na pewno Genialną Przyjaciółkę. Mówiłam o tym już w ostatnim odcinku Five Stars Prediction. Byłoby to moje trzecie spotkanie z Eleną Ferrante. Przeczytałam Córkę i Zakłamane życie dorosłych. Obie te książki mi się podobały. Dostałam dużo takich rad, opinii od czytelników i czytelniczek, że powinnam od razu przeczytać wszystkie 4 tomy, więc mam nadzieję, że Genialna Przyjaciółka tom pierwszy wciągnie mnie na tyle, że przeczytam od razu faktycznie wszystkie te 4 tomy.
Jeżeli chodzi o historię, tutaj poznajemy 60-letnią Elenę, która dowiaduje się, że jej przyjaciółka z dzieciństwa Lila zniknęła bez śladu. No i mamy tutaj taką wyprawę w przeszłość, więc już się nie mogę doczekać, jak to będzie i bardzo się cieszę na lekturę. Słyszałam, że jest to najlepsza książka tej autorki. W przeciągu najbliższych miesięcy, 2 miesięcy mam zamiar też przeczytać 3 zbiory opowiadań. Zbiór opowiadań z wydawnictwa Pauza, Trzymam wilka za uszy, który pokazuje oryginalne i przewrotne historie o kobietach, które znalazły się w trudnych sytuacjach życiowych. Już się nie mogę doczekać lektury, słyszałam dużo dobrego o tym zbiorze opowiadań, a do tej pory książki z wydawnictwa Pauza, poza tam drobnymi wyjątkami, raczej mi się bardzo podobają, wszystkie są na pewno bardzo intrygujące. Będę też spotykać się znowu z Jakubem Małeckim. Do tej pory przeczytałam kilka jego książek, między innymi Rdzę, Horyzont, Józefa czy Święto Ognia. To chyba wszystkie, które przeczytałam. Ślady to zbiór opowiadań, czyli taka forma, w której jeszcze Jakuba Małeckiego twórczości nie znałam. No i te opowiadania opowiadają o końcu świata. Tam w jakimś tam stopniu poruszają tą tematykę. Są naprawdę króciutkie, jest tutaj dużo światła na stronach, więc na pewno bardzo szybko przeczytam te opowiadania. No i ostatni zbiór opowiadań to jest zbiór opowiadań taki bardziej mroczny. Nazywa się Straszliwe młode damy i inne osobliwe historie. Autorką jest Barnhill Kelly. Znam już tą autorkę, bo czytałam jej książkę Dziewczynka, która wypiła księżyc i podobała mi się ta książka, to jest literatura dziecięca. No i zbiór opowiadań Straszliwe młode damy i inne osobliwe historie ujął mnie sloganem, który teraz Wam przeczytam. Autorka pisze w tej książce o potworach bagiennych, czy na przykład o żonach, które zamieniają się w smoki i pożerają własnych mężów. Brzmi to bardzo interesująco i już się nie mogę doczekać lektury. Będę czytać również Dziką drogę Cheryl Strayed, o której mówiłam Wam ostatnio bardzo dużo. To jest również książka, którą trochę znam, bo widziałam ekranizację filmową z Reese Witherspoon. Ta książka opowiada o takiej oczyszczającej podróży wzdłuż szlaku Ameryki Północnej. Jest to książka autobiograficzna, opowiada o wydarzeniach z życia autorki. No i mam nadzieję, że bardzo mi się ta książka spodoba. Jeżeli chodzi o serię dzieł pisarzy skandynawskich, będę czytała książkę Blizna oraz Początki i te książki na pewno będę czytać jeszcze w kwietniu i nakręcę z czytania reading vloga. Mam nadzieję, że mi się uda, więc już niebawem na moim kanale będziecie mogli zobaczyć właśnie recenzję tych dwóch książek. One tak w dużym skrócie dotyczą tematu kryzysu psychicznego w życiu jednostki i samobójstwa. Jeżeli chodzi o literaturę klasyczną, mam zamiar przeczytać Miasteczko Middlemarch. Nie wiem jeszcze, jak będzie mi się czytać te książki. Mam nadzieję, że lekko, przyjemnie i szybko. Jeżeli tak, to oczywiście przeczytam oba tomy. Jeżeli nie, to przynajmniej przeczytam jeden tom. To są książki klasyczne, klasyka literatury angielskiej, obyczajowe, które skupiają się na dwóch głównych bohaterach, lekarzu oraz kobiecie, która się nazywa chyba Dolores, ale teraz mogę się mylić, Dorothea, więc nie Dolores.
która poszukuje celu w własnym życiu. Słyszałam dużo dobrego o tych książkach, między innymi od Edyty z kanału Literatunek, więc już niebawem będę czytać i mam nadzieję, że spodobają mi się również bardzo te książki. Będę czytać również Posiadłość East Lane. Henry Wood jest autorem, ale tak naprawdę nie jest autorem, bo to jest pseudonim literacki. Autorką jest Ellen Price, która wyszła za mąż za Henry'ego Wooda i pisała właśnie pod pseudonimem tę książkę, w ogóle swoje książki. Tę książkę bardzo polecała Nikola z kanału Dr. Book i to dzięki właśnie jej rekomendacjom kupiłam właśnie tą książkę. Lubię taką tematykę, lubię czytać o obyczajowości, a tutaj tej obyczajowości podobno jest dużo. Akcja rozgrywa się właśnie w tytułowej posiadłości, poznajemy główną bohaterkę Izabel, no i jej perypetie miłosne, romantyczne, więc mamy tutaj tematykę zamążpójścia, relacje romantyczne. Bardzo lubię takie tematy, lubię o nich czytać i takie tematy mnie odstresowują, więc w ramach takiej tematyki również pokażę Wam tutaj książkę Żony i córki Elizabeth Gaskell, z którą czekałam właśnie na wiosnę z lekturą, bo z jakichś powodów kojarzy mi się bardzo z wiosną ta książka. Już znam również fabułę, bo widziałam ekranizację serialową, ale bardzo się cieszę na lekturę w końcu. Mamy tutaj wiktoriańską Anglię i poznajemy główną bohaterkę Molly, która jest w takim dosyć trudnym momencie swojego życia, ponieważ jej ojciec, który do tej pory poświęcał jej bardzo dużo swojej uwagi, wychowywał ją samotnie, żeni się po prostu z kobietą. No i mamy tutaj dużo też obyczajowości, nie wiem, czy już to powiedziałam, i wątek romantyczny, więc bardzo się na lekturę cieszę. Jeżeli chodzi o literaturę klasyczną, chciałabym też przeczytać coś z naszego polskiego podwórka i będzie to Madame, czyli powieść Antoniego Libery. Akcja tej powieści rozgrywa się w czasach PRL-u. No i głównym bohaterem jest chłopak, utalentowany uczeń, który opowiada o swojej niespełnionej miłości do nauczycielki języka francuskiego. Jest to podobno powieść przepięknie napisana, bardzo ciekawa i już od bardzo dawna chciałam ją poznać, więc mam nadzieję, że tej wiosny mi się w końcu uda to zrobić. Jeżeli chodzi o literaturę faktu, chciałabym przeczytać przede wszystkim 4 książki, które mam tutaj fizycznie i na pewno przeczytam coś jeszcze w audiobooku, bo często szukam właśnie literatury faktu w audiobooku. Ale jeżeli chodzi o to, co tutaj będę czytać, Starzy ludzie nie istnieją, czyli reportaż o starości w Polsce. Bardzo cenię sobie takie tematy. Mam wrażenie właśnie, że w dzisiejszych czasach starsi ludzie są spychani gdzieś tam poza margines, za margines i nie mówi się o nich dużo, trochę się ich nie zauważa, więc z chęcią ten reportaż cieniutki przeczytam. Kolejna książka to Los utracony. Tutaj mamy oczywiście tematykę Holokaustu. Mówiłam już o tej książce, więc nie będę się powtarzać. Również bardzo cienka i na pewno jeszcze w kwietniu się za nią wezmę, bo mam na nią ogromną ochotę.
No i dwie książki z wydawnictwa Czarnego, seria reporterska to jest chyba, Ku Klux Klan, Tu mieszka miłość oraz Karawana kryzysu za kulisami przemocy humanitarnej. Nie wiem o tych książkach nic więcej ponad to, co mówią same tytuły, więc na pewno o tych książkach opowiem Wam dopiero po lekturze. Interesuje mnie również pozycja Aborcja jest, w której autorka, czyli Katarzyna Wężyk, oddaje głos kobietom, które usunęły ciążę. Mam bardzo dużą ochotę, żeby przeczytać tą książkę na pewno w tym roku. Nie wiem, czy stanie się to jeszcze tą wiosną, bo czytałam w marcu książkę, która jest dosyć podobna, jeżeli chodzi o tematykę, Świat bez kobiet. I nie wiem, czy akurat właśnie w kwietniu jeszcze sięgnę po książkę Aborcja jest, ale na pewno w najbliższym czasie chciałabym tę książkę przeczytać i będę czytać ją chyba w formie audiobooka. Mam tutaj jeszcze ostatnią kategorię książek, które będę czytać, więc bardzo szybko przez nie tutaj przelecę, że tak powiem. Na pewno będzie to Krew Elfów, czyli pierwsza część sagi wiedźmińskiej. Przeczytałam w marcu zbiór opowiadań Miecz Przeznaczenia, wcześniej czytałam Ostatnie Życzenie. No i w ogóle bardzo dobrze mi się czyta tą książkę w formie słuchowiska. Właśnie Miecz Przeznaczenia trochę czytałam właśnie w formie fizycznej, a trochę słuchałam i to słuchowisko jest doskonale zrealizowane, więc zastanawiam się, czy nie przesłuchać właśnie całej tej serii w formie słuchowiska. Zobaczę, myślę, że będę czytać tak zamiennie tak naprawdę. No i interesuje mnie też książka Malowany Człowiek. To jest pierwszy tom z pięciotomowego cyklu demonicznego, napisanego przez amerykańskiego pisarza Petera Bretta. Akcja rozgrywa się w świecie fikcyjnym, gdzie po zmroku grasują demony, nazwane również otchłańcami, które zabijają każdego, kto jest poza jakimś kręgiem runicznym właśnie po zmroku. Więc brzmi to bardzo ciekawie, słyszałam dużo dobrego o tych książkach, o całym cyklu demonicznym, więc na pewno będę czytać. No i jeszcze być może coś z fantastyki przeczytam, ale już teraz trudno mi prognozować, po co akurat sięgnę, bo sięgam po te książki dosyć spontanicznie. To chyba wszystko, jeżeli chodzi o te moje teoretyczne plany na kolejne 2 miesiące. Proszę dajcie mi znać, co Wy planujecie czytać. Tymczasem dziękuję Wam za to, że obejrzeliście ten odcinek. Cześć!